Otwieramy. Dobra, coś na pewno będzie. Hej, siemano, jestem Osuch, a to jest odcinek, w którym będziemy kupowali ofertę ze sklepu. Jak sami teraz widzicie, sezon się już powoli kończy, zostało czterdzieści pięć minut. Jeśli to teraz oglądacie, to znaczy, że jest już po sezonie. Ej, zostawcie łapkę w górę, bo znowu wydaję hajs na Brawl Stars. Dobra, kupujemy. Zawsze proszę, żeby wydropiła mi jakaś nowa postać. To tym razem poproszę, żeby mi nic nie wyleciało. Dobra, mamy gemy, mamy coiny. Dobra, otwieramy. Dobra, na pewno już coś będzie. I jest postać B. Mamy B. W sumie nie jest tak najgorzej. Bardziej się boję, jak mi spadły szanse na legendę. Zaraz w sumie zobaczymy. Kupię sobie jeszcze Street Ninja Tarę, żebym miał na pamiątkę. Przepiękny skin. Bardzo dziękuję. Dobra, teraz sprawdźmy, jak mi spadły szanse. Ej, nie spadły mi tak bardzo. Miałem wcześniej zero kropka dziewiętnaście, a teraz mam zero kropka osiemnaście. Ej, to mega. Ej, to ja się strasznie cieszę. Dobra, wypróbujmy sobie tą naszą B. Ale śmieszna. Nie zapominajmy też, że kupiliśmy skina do Tary, który jest najładniejszym jej skinem, więc sobie go weźmy. Zagrajmy sobie może najpierw B na showdownie. Sobie wypróbuję ją, bo jeszcze nią ani razu nie grałem. Więc wiem mniej więcej, jak ona działa. Ale nie umiem nią jeszcze walczyć. Ona ma strasznie mało życia. Zaraz mnie ten Brock zabije. Kurde. No już po mnie, no. On ma mało życia. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Okej. Okay. E, ja bym najpierw na kimś nabił e, tą jej umiejętność. Wtedy by się szybciej niszczyło te skrzynki. Dobra, na Dynamajku. I zabiliśmy go nawet. Wow, nice. E, ta jej umiejętność jest naprawdę dobra. Dobra, i sobie niszczymy skrzyneczkę. O cholera. Dobra, zabiłem ją. Na razie dobrze idzie. O, mam nawet e, soczek. To zniszczę sobie te skrzynki na środku.
Może jeszcze... Kurde, ten Pokémon zaraz zabije. Dobra. Już go nie ma. Dobra, zabity. I El Primo też, dobra. O! Dobra, shutdown. Zbieramy skrzyneczkę. No i to chyba raczej wygraliśmy, bo my mamy czternaście parę cubesów. A tam widzę Ems, który ma tylko trzy, więc... Nie no, podeszłem na blisko i ją zabiłem. Nice. Dobra, lecimy dalej. Poprosiłem kogoś z mojego klubu, żeby ze mną zagrał. Tak ogólnie polecam, suchy team kropka p l, zapraszam. Top dwieście w Polsce. Ale już nie gadajmy o tym, tylko grajmy. Tu mamy pierwszą skrzyneczkę. Dobra, trafiłem e, B. Teraz jej nie trafiłem. Ała, dobra, zabiła mnie. Niech ta e, Piper lepiej stąd ucieka. Bo na dole jest e, eight bit. No właśnie o tym mówiłem. Wróciłem! Ale teraz macie wpi... Dostaniecie taki wpi... że aż wam pęknie. Kto chce pierwszy? O, znalazłem ochotników. Dora, już po tobie. Już po tobie. Giniesz, pięknie. Lecimy z nimi. Dawaj, Piper, ciśniemy ją. Dawaj, Piper, strzelaj w nią. Nice, pięknie. Rozwalamy ich. Nie ma opierania się. Dzień dobry. A co to za hałasy? Do widzenia. My tu wygrywamy. No, no i pięknie. Zagramy sobie jeszcze Taru. No i pięknie, no i tak się wygrywa. Dzięki za oglądanie, jeśli się odcinek spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. No i do następnych odcinków. Siema!